Rozdział 11. Opowiadanie Ewangelii Chrystusowej. W głoszeniu Ewangelii istnieją dwie zasadnicze rzeczy: posłaniec i poselstwo. Im więcej obserwuję aktywność chrześcijańską i śledzę jej wyniki, tym bardziej jestem przekonany, że najpotężniejszym czynnikiem we wszystkim jest charakter poszczególnych osób. Jest on tym łożyskiem, w którym obracają się koła chrześcijaństwa. Kluczem do sytuacji, zarówno na pierwszym miejscu, jak i na końcu, jest sam posłaniec. Są tacy mężowie, którzy będą błogosławieństwem niemal na każdym miejscu. Inni natomiast zawiodą, bez względu na to, w jakim się znajdą zborze. Jeśli bowiem posłaniec nie jest mężem Bożym, to z konieczności wcześniej czy później przekona się, że wszelkie jego wysiłki są daremne. Ale w tej chwili nie będziemy się zastanawiali nad człowiekiem, pomimo to, że jest on tak ważnym czynnikiem. Słowa, na które chcę zwrócić waszą uwagę, dotyczą nie posłańca, lecz jego poselstwa. Cytat. Filip, zaszedłszy do miasta samarytańskiego, opowiadał im Chrystusa. Dzieje apostolskie, rozdział 8, werset 5. A teraz, co to znaczy opowiadać Chrystusa? Jeśli wpierw wyjaśnię, co to nie znaczy, może lepiej zrozumiemy pełnię znaczenia tego zdania. Zatem po pierwsze, opowiadać Chrystusa to nie znaczy tylko opowiadać o Chrystusie. Można wiedzieć wszystko o historycznym Jezusie, a jednak nie znać Chrystusa. Ktoś może być doskonale obeznany z wszystkimi wydarzeniami z życia Jezusa Chrystusa, począwszy od Jego urodzenia aż do śmierci. Może nawet posunąć się jeszcze dalej. Może wierzyć i uważać za prawdziwe wszystkie wydarzenia, które są zapisane o Chrystusie w Piśmie Świętym. Może wierzyć wszystkiemu, co Jezus nauczał. Życie Zbawiciela może mu być tak dobrze znane, jak jego własne, a jednak może nie znać Chrystusa. Ludzie zwykli polegać na intelektualnym uwierzeniu w doktryny, wierzenia, dogmaty, ceremonie i sakramenty Kościoła, zamiast polegać na osobie samego Chrystusa. Doktryna jest bardzo potrzebna. Niewątpliwie nie moglibyśmy się bez niej obejść. Wierzenia i dogmaty były potrzebne we wczesnych wiekach chrześcijaństwa. Częste i regularne ceremonie w kościelnym oddawaniu czci Bogu są pewną pomocą.
A jednak jeśli ktoś na tych rzeczach opiera się jako na fundamencie w budowaniu swojej wieczności, pewnego dnia ocknie się i spostrzeże, że budował na lotnym piasku. Wszystkie te rzeczy nigdy nie mogą zastąpić żywego Chrystusa. Znam takich ludzi, którzy uczęszczają do kościoła tylko raz w miesiącu. Otóż jeśli chrześcijaństwo nigdy nie dało ich sumieniu poczucia służby, usługiwania, miłości do modlitwy, jeśli ich uczęszczanie na nabożeństwa 12 razy w roku ma być miarą ich duchowego życia, to jest w tym coś stanowczo nie w porządku. Jeśli tacy przychodzą do kościoła tylko aby zadość uczynić pewnej formie, to bardzo się obawiam, że nigdy, przenigdy jeszcze nie doświadczyli łaski Bożej. Gdy Jezus Chrystus zbawia człowieka, zawsze w serce jego wkłada pragnienie usługiwania. A tak zamiast przychodzić tylko na uroczyste zebranie raz w miesiącu, będzie przychodził często, nie dlatego, że jest to jego obowiązkiem, ale że miłuje dom Boży i raduje się z możliwości usługiwania. Czy zapomnieliście, że znaczna część cywilizowanego świata w sensie intelektualnym wierzy w Chrystusa? Czy zdajecie sobie sprawę z tego, że nawet i diabli wierzą i drżą? A jeśli ludzie będą polegali na wierzeniach i doktrynach, na formach i ceremoniach, albo na jakiejkolwiek wiedzy, którą mogą posiadać o Chrystusie, to pozwólcie, że podkreślę to z całym naciskiem. Ludzie ci nigdy nie znali Chrystusa. Albowiem wszystkie te rzeczy, choć same przez się dobre i pożyteczne, nigdy nie będą mogły zająć miejsca Chrystusa. A tak głoszenie o tych rzeczach nie stanowi opowiadania Chrystusa. A dalej, opowiadanie Chrystusa nie oznacza czytania religijnych referatów, wygłaszania popularnych odczytów, robienia przeglądów najnowszych książek, dyskutowania nad polityką, socjalizmem czy zagadnieniami gospodarczymi. Te rzeczy są potrzebne, ani na chwilę ich nie potępiam, ale stanowczo potępiam wnoszenie ich na kazalnicę. W dobie dzisiejszej wiele naszych kazalnic zostało użytych jako miejsce dla wieczornych klubów niedzielnych. Nasze kościoły stały się salami odczytowymi, a ewangelizację, pracę nad zbawieniem ludzi uważa się za rzecz starej daty.
A gdy Bóg pragnie posłać naszemu miastu potężne ożywienie, drzwi naszych kościołów, w nawiasie, dzięki Bogu nie wszystkich, są zamknięte, a nasze umysły zatwardziałe w sprzeciwie. Czy można się dziwić, że tak wiele naszych kościołów świeci pustkami, nasze kazalnice są bez mocy, a nasze wysiłki zupełnie niewystarczające? Bracia moi, opowiadać Chrystusa znaczy proklamować Go jako ukrzyżowanego, zmartwychwstałego, żywego Zbawiciela, który wstąpił na niebiosa. Proszę zauważyć, że podkreślam każde słowo. Ukrzyżowanego, zmartwychwstałego, żywego Zbawiciela, który wstąpił na niebiosa. Nie pomijam Jego życia na ziemi, Jego uczynków, nauk i charakteru, ale podkreślam, że najważniejsze z wszystkich faktów to Jego śmierć i zmartwychwstanie. Dzięki Bogu, że żyje On w chwili obecnej i gotów jest wejść w żywotną społeczność z każdym życiem. On, który posiada wszelką moc i autorytet, wszechobecny Zbawiciel. Chciałbym, abyście myśleli o Jezusie jako o tym, który żyje dziś. Nie przynoszę wam wieści o zmarłym i bezsilnym Jezusie, ale o będącym tu obecnym, żywym Zbawicielu. Przynoszę wam wieść o Zbawicielu, który ma moc w tej chwili wstąpić do najbardziej pozbawionego nadziei serca, najbardziej beznadziejnego człowieka i tak go przemienić i przeistoczyć, że odtąd na zawsze już będzie żył nowym życiem. Jezus jest tu obecny i jest obecny po to, by zbawić. Czy rozumiecie, co mam na myśli? Oby mi udało się pomóc ci w uświadomieniu sobie, że masz do czynienia z żywą osobą, a nie z martwym Chrystusem. Przyjaciele, gdy wam przedstawiam Chrystusa w ten sposób, to wam opowiadam Chrystusa. Dlaczego należy opowiadać Chrystusa? Jaki jest powód, że mamy opowiadać Chrystusa? Są dwa powody, a oba są pierwszorzędnej wagi. Po pierwsze, ponieważ jest to naszą pracą. Pracą rolnika jest uprawa roli, a nie praca w banku. Praca prawnika to zagadnienia prawne, a nie medycyna. Gdyby ci się zdarzyło nieszczęście mieć rozprawę sądową, prawdopodobnie zwróciłbyś się o pomoc do prawnika. Ale co byś zrobił, gdyby ci pękła rura wodociągowa? Czy też udałbyś się do adwokata?
Z całą pewnością nie. Natomiast wezwałbyś instalatora. Dlaczego? Ponieważ jest to sprawa wchodząca w zakres jego specjalności. A zadaniem chrześcijanina jest opowiadać Chrystusa. Każdy mahometański kupiec jest misjonarzem. Gdziekolwiek byś go nie spotkał, obojętnie czy to będzie Sudan, Centralna Afryka czy pustynia arabska, wszędzie kupuje i sprzedaje po drodze, ale nigdy nie zaniedbuje żadnej sposobności, by propagować swoje wyznanie. Dlaczego? Po prostu dlatego, że jest mahometaninem i jego pracą jest rozszerzać islam. Powróćmy jeszcze na chwilę do tego, co mówi 8 rozdział z Dziejów. Czytamy tam, że chodzili opowiadając Słowo Boże. Chodzili. Kto? 12 apostołów? Nie, w istocie owych 12 w ogóle nie chodziło. Pozostali oni w Jerozolimie. Chodzili oznacza wszystkich wierzących, których liczba wynosiła tysiące. I tych wielu zwyczajnych, niewykształconych wierzących zostało rozproszonych i poszli wszędzie, co czyniąc? Ukrywając się? Będąc cicho? Nie. Chodzili wszędzie opowiadając. Czy rozumiecie wymowę tego faktu? To była ich praca. Bóg nigdzie nie mówi, że opowiadanie radosnej wieści jest wyłącznie sprawą pastorów. Jego rozkaz dotyczy wszystkich. A to, że opowiadali, nie znaczy, że zadowalali się głoszeniem formalnego przemówienia z kazalnicy. Znaczenie słowa kazać uległo dużej zmianie. To, co oni robili, oznacza po prostu opowiadanie tej wielkiej wieści. Opowiadali jedni drugim, jednostka po jednostce. Opowiadano ją na wszelki sposób i wszędzie, ale opowiadano ją. Filip udaje się do Gazy i tam spotyka Etiopczyka, rzezańca. Niebawem mu już opowiedział wieść o Jezusie i Etiopczyk kazał się ochrzcić. Audytorium Filipa był jeden tylko człowiek. Niemniej słowo wyraźnie nam mówi, że, cytat, począwszy od tego pisma, opowiadał mu Jezusa. Jest to właśnie znaczenie słowa kazać. Czy i my tego robić nie możemy? Przyjaciele moi, naszą pracą jest opowiadać Chrystusa. Ale istnieje jeszcze jeden powód, a jest nim to. Opowiadajcie Chrystusa, ponieważ On jest jedynym lekarstwem na grzech.
Ludzie poprzez całe wieki usiłowali pozbyć się grzechu i to na wszystkie możliwe sposoby, ale bez skutku. Powodem ich niepowodzenia była nieznajomość onego jedynego, który miał moc ich uwolnić. Mahomet nie może zbawić. Konfucjusz nie może zbawić. Budda nie może zbawić. Jezus Chrystus może to uczynić. Tak, i co więcej, On chce to uczynić. W tym właśnie celu przyszedł tutaj, na tę ziemię. Dla tej przyczyny umarł. Dlatego też wzywam was, abyście przyszli do Niego i wyłącznie do Niego, gdyż, cytat, nie masz żadnego imienia pod niebem danego ludziom, przez które byśmy mogli być zbawieni. Dzieje apostolskie, rozdział 4, werset 12. A jeśli to jest prawda, to nie przystoi nam wszystkim, zarówno starszym zborowym, jak i młodszym członkom, czynić nic innego, jak tylko opowiadać Chrystusa.